Siema, tutaj gry konsoLOVE. Przed wami dzisiaj do zaprezentowania dwie gierki. Jest, jedną z nich jest Canis Canem Edit oraz tak zwany Bully oraz y, God of War, część pierwsza. Ym, co mógłbym powiedzieć? Grę od Rockstara zapowiadałem wam w komentarzach. Ym, grę God of War chyba nie zapowiadałem. Lub też zapowiadałem, przepraszam. Ym, a więc pokażę wam uważnie, potem przejdziemy do oczywiście do y, Canisa. God of War Exclusive na konsolę PlayStation. Zobaczmy sobie uważnie, płyta jest w wydaniu Platinum. Platynówka, nie muszę wam pokazywać, płyta jest w jak najbardziej dobrym stanie. Trochę już zdążyłem pograć. I muszę wam powiedzieć, że naprawdę gra jest naprawdę fajna. Bardzo mnie wciągnęła. Pograłem trochę, aktualnie się zatrzymałem na levelu, gdzie tam trzeba pływać. Niestety nie, nie za bardzo wiem, jak to tam na padzie nacisnąć, żeby to się pływało, że pod wodę to lecieć. Lub też inaczej trzeba. Jeżeli graliście w God of War'a, widzicie ten filmik, to napiszcie mi w komentarzu, jak to robić, jak tam pływać, lub jakiś może to inny sposób jest, bo żeby przejść po drabinie na drugą stronę, jak na, na jakimś tam levelu, nie pamiętam, jak on się nazywał. Dobra, lecimy dalej. Canis Canem Edit przyszła dzisiaj, miała przyjść półtorej tygodnia temu, ale poczta mnie zrobiła w bambuko. Zobaczmy sobie środek. Tak, boli wszystko super. Ta gra, na tą grę najbardziej wyczekiwałem. Tak, zobaczmy sobie książeczkę. Generalnie yy, ten świat, który się rozgrywa w tej części gry od Rockstara, jest to Bullworld. Yy, tutaj mamy, to jest miasteczko w tej grze, tutaj mamy screenshota z gry, tutaj komiks. Tutaj dokładny opis. Tutaj yy, tak zwane grupy w szkole. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o książeczkę. I pokażę wam rzecz, którą mi się nie podobała bardzo w tej płycie. Ym, dostałem płytę, która jest porysowana, widzicie? Widzicie, jak porysowana? Widać rysy. Tak, widać rysy, jestem z tego bardzo niezadowolony. Napisałem już do pana, który mi to sprzedawał. No ale nie wiem, zobaczymy, o co będzie chodzić. Na razie nie odpalałem gry, zobaczymy, czy będzie mi chociaż on odpalać. No i co, to tyle w tym, yy, w tym pokazie gier. No, mam nadzieję, że filmik będzie wam się podobał. Jestem trochę smutny, bo gra jest trochę porysowana i nie ma mapy, chociaż mi pisał, że będzie mapa. Więc jestem trochę... Czuję niedosyt, nie? W tej gierce. No trudno. Ale mogę wam zapowiedzieć, że następna gra to będzie albo na P S trzy, albo na Xboxa. Więc czekajcie, cześć.